Siemaneczko, RingarX z tej strony. Mam dzisiaj dla Was mój kolejny komentarz, tym razem, jak widzicie, do Call of Duty Black Ops, tym razem Galil w łapę, mapka jungle, no i jedziemy. Moje streaki to oczywiście BSP, Blackbird i strzelec śmigłowca, który zrobił tutaj naprawdę niesamowitą siekę. No i mam nadzieję, że oczywiście gameplay będzie Wam się podobał. Jest to wynik 31 do 2, a więc myślę, że całkiem nieźle. Oczywiście raszujemy, raszujemy, bo bardzo to lubię w tej grze. Black Ops właśnie jest pod rush zrobiony, bo streaki są tu no niskie, nie oszukujmy się, ale robią naprawdę wielką siekę. I właśnie to lubię. Niskie streaki, duża sieka. Tak jak właśnie było w MW2, pamiętacie? Tego Harriera albo Pave Lowa. Pave Low był od 9, a ile fragów wam potrafił zrobić? Naprawdę to lubię. Niestety nowe Call of Duty są robione właśnie pod to, aby właśnie, żeby dostać takiego wyższego streaka, trzeba było się namęczyć. A w tych kodach nawet nieraz średni gracz mógł się właśnie pobawić, aby zdobyć właśnie takiego chopera. Ale dobra, nie będę tutaj mówił o streakach, bo nie miałoby to w sumie większego sensu. Dzisiaj mam wam do zakomunikowania tak jakby update mojego kanału, dawno czegoś takiego nie było i myślę, że zmiany są mile widziane i mam naprawdę kilka takich fajnych pomysłów, jak zmodernizować mój kanał. A więc może zacznijmy od rzeczy, która mnie naprawdę bardzo ciekawi. Mianowicie jest to pytanie, czy nie przeszkadzałoby wam to, abym od czasu do czasu poprosił o łapkę w górę pod filmikami. Nie mówiłbym tego w filmiku, bo no nie jestem z tych, co tak będą w każdym filmiku mówić, że proszę o łapki w górę albo coś takiego. Ewentualnie w jakimś filmiku, co by mi naprawdę bardzo zależało na tych łapkach, na przykład jakby był to jakiś specjal, to mógłbym was w sumie poprosić. Ale w każdym filmiku na przykład mógłbym robić coś takiego, że dodawałbym w opisie albo w anotacjach, że na przykład damy radę wbić 20 łapek w górę. Bo ogólnie pewien człowiek kiedyś wypowiedział się na ten temat, tylko że on to powiedział ogólnie o większych kanałach, że właśnie jeżeli taki duży kanał poprosi o te łapki, to taki mały nie będzie miał w sumie szans się wybić. A jeśli ja mam mało widzów, to naprawdę taka łapka może mi bardzo pomóc. I mam do was takie pytanie, czy by was to nie denerwowało, jakbym ogólnie wstawiał takie właśnie rzeczy w opisie filmu? No bo jak nie mielibyście nic przeciwko temu, to ja bym no właśnie wstawiał na przykład w opisie filmu, damy radę zrobić na przykład 30 łapek w górę. Jak to będzie jakiś słabszy filmik, że po prostu robiony bardziej już for fun, no to na przykład 20 łapek w górę, tak żebyście sobie spokojnie dali radę. A więc pierwsze pytanie, czy by wam to nie przeszkadzało?
Drugie to jest takie, że mam pomysł na serię ze Skyrima. Ale posłuchajcie, wiem, że jest dużo serii ze Skyrima na zasadzie let's play, ale ja bym zrobił zupełnie coś innego, bo ludzie w let's playach głównie robili wątek poboczny i cały czas pokazywali ten sam jeden wątek poboczny. I dla mnie, powiem wam szczerze, było to trochę nudne, bo cały czas tylko ten sam wątek poboczny. Ja bym zrobił taką serię, która nazywałaby się Skyrim wątki poboczne i pokazywałbym wam właśnie oddzielne misje, bo ogólnie nudno jest cały czas oglądać właśnie ten sam let's play, te same rzeczy. Ja bym wam ogólnie pokazywał różne misje wykonywane na różne sposoby, bo jak dla mnie w Skyrimie właśnie najlepsze były wątki poboczne. I czy taka seria by was ogólnie interesowała? Mam do was takie pytanie. Kolejny pomysł na serię, wymyśliłem taką nazwę Na luzie, ale jeszcze pewnie zmienię nazwę tej serii. To by były ogólnie gameplaye z gier. Na przykład mam taką grę Bullet Run i to by była taka luźna pokazówka gry, jak się w to gra, jak się tam obchodzi z tą grą ogólnie, czy warto kupić, aby wam pokazywać te gry i na przykład jak kupię sobie nową grę, na przykład Crysisa i będziecie się zastanawiali, czy kupić, to na przykład pokażę wam jakiś króciutki urywek oczywiście, który nie będzie miał związku z fabułą, bo nie chcę nikomu tu spoilerować, tylko po prostu aby wam pokazać, jak to ogólnie wszystko działa. A więc czy ogólnie takie coś by was interesowało? Bo to jest najważniejsze, bo wiecie, jak ja robię filmik, to nie chcę nic robić na siłę, a na przykład zrobiłbym coś takiego, że na... A i jeszcze jedna. Oczywiście seria Ringar promuje. Oczywiście ta seria się pojawi. O to się nie martwcie, bo obiecałem, że się pojawi i Ringar promuje się pojawi. Tylko ja potrzebuję do tej serii intra i właśnie nie mogę znaleźć człowieka, który by mi to intro zrobił. Jakby ktoś z was znał takiego człowieka, który by mi to intro wykonał, możecie mi podać link kanału w opisie, to będę naprawdę bardzo, ale to bardzo wdzięczny. I byśmy ogólnie zrobili coś takiego, jakby podobały wam się te pomysły, które ja chcę na moim kanale zrobić, na przykład napiszcie łapki w komentarzach, co nie łapki na przykład tak, na przykład na luzie wam nie odpowiada, to piszecie nie. Wiecie, że zróbcie sobie taką tabeleczkę i na przykład myślnik łapki, myślnik nie, na luzie myślnik tak, Skyrim myślnik tak. Oczywiście cały czas komentarze będą się pojawiały i chciałbym zrobić coś takiego, że na przykład na tydzień pojawiałoby się 5 filmików, czyli że na przykład w sobotę komentarz do Call of Duty, ogólnie starałbym się zawsze jakiegoś innego koda, na przykład w poniedziałek maby z Ringarem, we wtorek to, w czwartek tamto. A więc zastanówcie się na spokojnie, czy wam coś takiego odpowiada, napiszcie mi komentarz. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, pa pa.
Well done. We have displayed our power.